Hej, hej, hej!
Bambo, a nie, to Bambo. Bomba, bomba.
Mr. Bombastic.
A ja Bambo.
Mr. Bombastic, a my jesteśmy na niebie, widzicie?
Właśnie.
<laughs> Jesteśmy na niebie.
Głowy wystają nam z samolotu. Lecimy teraz do ciepłych krajów.
Jest piękna pogoda, świeci piękne słońce. Mega dużo rzeczy już dzisiaj mam zrobione.
Dużo ludzi w samolocie, powiem wam. A my takie miejsca dostaliśmy fajne.
Na wypasie.
No, na przedzie, na przedzie. Tam gdzie pilot.
VIP, VIP to się nazywa, miejsca VIP.
Tak.
Słuchajcie, rano już miałam górę, już odkurzyłam, poćwiczyłam. Dwie pralki wstawiłam z pościelą flanelową, bo czas już schować głęboko do szafy. Zmieniam pościele już na wiosenne.
Tak.
I po prostu no jest tak piękna pogoda, aż nie chcę...
Jest pięknie. Myszka mówi, że jest pięknie. Jest cudownie. Aż po prostu. <laughs> Ja.
<laughs>
Ja.
Nie bawię się tak. Jakbyś mnie przedrzeźniał, to ja się zamknę w sobie.
Ja.
Chcesz, żebym się zamknęła w sobie?
Knockout. Knockout.
Tak? Pytam się. No bo się zamknę w sobie. No.
Powiem wam, że jestem tak zadowolony na krótkim rękawku.
<sighs> Naprawdę.
Myszka aż się poszła przebrać.
Ja mam długi, ale i tak przyniosłam sobie bluzkę z krótkim, żeby przebrać ewentualnie, bo no, tutaj mam.
Tak?
Bo jest tak ciepło, że wiem, że zaraz
Eksploduje.
jak wyjdzie słońce wyżej, bo na razie jest jeszcze nisko, to nie wytrzymam. A chcę dzisiaj naprawdę sporo zrobić. I tak się zastanawiałam rano, iść ćwiczyć, nie iść ćwiczyć, iść ćwiczyć, nie iść ćwiczyć. No ale wygrało jednak.
A ja wam powiem śmieszne rzeczy.
Zdrowy rozsądek wygrał.
Drzazga mi ostatnio tutaj.
Nie ostatnio, tylko wczoraj.
No.
I płakał, Artur płakał, że drzazga.
I wiecie co? I w nocy mi się palec taki czerwony śnił.
<laughs>
<laughs> Jaka.
Taką traumę miał, że aż mu się w nocy przyśniło, że ma chory palec.
Ale tu już nawet nie o to chodzi.
Nie, o co chodzi?
Chodzi o to, że no zobaczcie, jakie kurczę kozborowo, nie?
No.
Co za sen od razu.
No. Rudy i czarny już tu hasają.
A wiecie, co mi się jeszcze śniło? Że mysza miała pięć odmian kolawirusa. 5 odmian aż.
Naprawdę?
Nad ranem, no.
Co ty masz za te sny? Weź, weź ty nie zasypiaj wcale.
5 odmian aż.
Masakra.
Od najmniejszej do największej wszystko mysza.
Nie krzycz. Nie krzycz, bo ucho mi zwiędnie zaraz.
Aha.
No. Dobra, czas do roboty się zabrać, bo mamy tyle pracy. Się zastanawiam, co dzisiaj Arturowi wymyśleć za zadanie.
No ale przecież lecimy do ciepłych krajów.
<laughs> No.
To co ty chcesz mi wymyślać?
No nic.
On nawet jak gdzieś do ciepłych krajów lecimy, widzicie.
Praca musi być wykonana.
Tak, tak. Na lotnisku walizki nosić.
Obowiązki, potem przyjemność. No.
Albo zmyć o lotnisko całe.
No.
Szmatą. Masz tu kubełek?
No, słuchajcie. Jeszcze chciałam rano poprzymierzać jeszcze raz te wszystkie piżamki, ale już nie. Co tam robisz?
Graliście kiedyś, powiedzcie, w piaskownicy z scyzorykiem?
Wzięłam z domu jabłuszka na drugie śniadanie.
Z scyzorykiem graliście kiedyś? Ja grałem kiedyś, jak byłem mniejszy. Się scyzoryk brało i się grało, no.
Scyzoryk, scyzoryk, tak na mnie wołają.
W piaskownicy. I już nie pamiętam, ale były tak. I później była główka na końcu. No. I tak się robi, ale to jest duży nóż. To nie jest nóż do tego. I tak się robiło, tak? I w piaskownicę. I później był nos. Tak, tu.
Matko, co ty miałeś za zabawy?
Ramionko, no.
Czekaj, idę dać czarnemu wodę, bo chyba chce się napić.
No takie... Taka zabawa była, no dzieci się tak bawiły. Co? Podglądamy teraz myszę. Jak robi. Mysza tak naprawdę nie wie o tym, że ją podglądamy. Nie ruszaj się, bo ostrość tracę. Musisz stać w jednym miejscu. I tak przez ileś czasu, bo wiesz, ostrość, o. Tak to wygląda z tą izolacją. Rób to, zrób tamto. Na drugi dzień. Zrób to, zrób tamto. A na trzeci, na czwarty, na piąty tak samo. A na drugi tydzień, gdzie jest koronawirus? Idę się zarazić. Już żeby mnie wzięli. Żeby już mnie wzięli tylko. Już nie chcę. Gdzie jest ten koronawirus? Dajcie mi go, szybko. Muszę się zarazić. Myszka mówi, tu, tam zrób, idź tu, tam, tu, teraz. Szybko, biegnij. Nie jest zrobione jeszcze. Patrzcie, jakie piękne niebo. Jak to wygląda.
Boże, jak marzenie jakieś to jest. To jest jakieś w ogóle... To poeci o takim czymś powinni w ogóle pisać. Ja nie wiem, <laughs> skurcz.
Weź ten brzuch chociaż zakryj.
Powiem wam, <laughs> Boże, powiem wam, jest super, jest super.
Wyglądasz jak wieloryb.
Leżę sobie na trawie, nic nie można, nic nie można. Baczność. Baczność.
Ciebie przykład.
Baczność. Patrzcie, myszka mówi baczność. Baczność, bierz się tu, rób to szybko.
Rudy bierze z ciebie przykład.
Gdzie jest ten kolawirus?
On też jogę na trawie.
Kolawirus, muszę dać się.
Joga na trawie.
Już muszę się załatwić, bo nie mogę tego słuchać. Także tak to wygląda. No powiem wam, poeci o czymś takim w ogóle to chyba piszą. Po nocach. Jest tak pięknie. Jak to się wybarłożyć jeszcze? Sztuka barłożenia. Jest, no powiem wam, pierwszy dzień taki super ciepły.
Jak to super ciepło?
No tak, ale dzisiaj to już jest w ogóle
Wczoraj też był super ciepło. No dzisiaj to jest naprawdę gorąco.
jak powiem wam, jak w jakiejś bajce, śnie albo...
Chcesz jabłka?
Nie. Z daleka od ciebie dzisiaj. <laughs> Mysza, terroryzm. Terroryzm. Poprawnie. Rodzinny terroryzm. Tak to wygląda teraz. Macie cały dowód. Wszystko widać.
Ale pięknie jest.
No pięknie, no cudownie. Niebo jest takie niebieskie, niebieściutkie. Najsłonniejsze, najpiękniejsze.
Jabłko pyszniutkie.
Życie, jak powiem wam, nie wiem, w jakimś raju albo lepiej. Położyć się na trawie i po prostu leżeć. Ej, Mieszku, bo nas zagryzą. Do parków nie można wchodzić, do lasu nie można wchodzić. A my tutaj, wiesz, na trawie.
Mamy swój park.
A my na trawie i zaraz nas zagryzą. O ty kurna, na trawie? O ty! Oddawaj trawę.
No, nic nie poradzę.
Dobre te jabłka kupiłeś, zresztą.
Tak, wziąłem więcej, bo bananów nie było.
Bardzo dobre.
A jak bananów nie było, no to co? A na takim tle to jeszcze nas nie widzieliście. To jest taki green screen, jeszcze niedokończony.
<laughs>
Ty, faktycznie, jakby trawa była zielona bardziej. Green screen, ale to by było dziwne. Wtedy ujęcie. I tu pod ten zielony kolor można by podłożyć, nie? A naświetlenie jest dobre. Ty, ale by były numer.
Pytaj. Ja się nie ożenię.
Bo... No?
Ja dziś wolność sobie cenię. Koniec.
Krótkie to jakieś. To jest takie zielone, tu ma takie...
No. Poważna sprawa teraz będzie.
No i tu ma takie kolce, tu się trzyma.
<laughs>
Ona tak robi.
No i Artur zaraz będzie z nią walczył. Także idziemy działać. Aż taki prześwit?
Lato jest, na jeża się goni, tak?
Na jeża?
No.
O. No to jeszcze to. Ale łyse. Aż tak?
A.
To ja to utnę. Może to ja, co? Żaszką.
Po co mysza to robi?
Impregnacja.
Tak, ale po co?
Do żywopłotu.
A.
Do bluszczu, żeby podtrzymać taką konstrukcję.
A.
Trzeba to pomalować, żeby była impregnacja. Nie oprzej się o tym. Już się opalisz. I to będzie miało taki kolor jak ten płotek. A potem jeszcze raz, nie?
Ja.
Ładnie?
Bardzo.
O, a że zapas był z tamtego roku
Zapas był z tamtego roku.
impregnatu,
To impregnuję.
no to można działać. O, proszę bardzo, z tej strony pięknie.
Już.
Widzisz, jaki piękny fiolet?
Tak. Belgijski fiolet tak zwany.
Belgijski.
Mhm.
Trzeba tego dużo, żeby to wsiąkło, nie?
Ja. Trzeba.
Jakby to było możliwe, to bym cię prosiła, żeby na tą stronę. To. Tu ci. No. Chyba tam nie sięgniesz.
Ja.
Teraz ten proszę. Teraz to proszę. Piękne.
Kółeczko proszę z tego zrobić.
Na pałę lecimy, tak?
Nie. Tak, kółeczko. Tak jak zawsze, co roku.
Jak krzak zamawiał na pałę?
Co roku to samo tak ma być. A zobaczcie, co ja sobie przyniosłam. I będę czytać. Trzeba troszeczkę też przyjemności.
Bo myszka przeforsowała swoją piętę.
Wiecie, nie tylko praca. Tak. Tak, bo chyba za ostro normalnie daję radę i wiecie, i praca w ogrodzie, i ćwiczenia, i wszystko. I normalnie moja stopa się zbuntowała się. Także muszę odpoczywać teraz. Chciała, nie chciała, musi odpoczywać. Więc książka, słoneczko,
No trzeba wykorzystać.
też tak mogę.
Weźcie mi, zdradźcie tajemnicę, jak to jest.
Chodź tu bliżej, bo cię nie widać. Artur ma robotnicze okulary.
Jak to jest, weźcie mi powiedzcie.
Ale że co?
Że jak jest prognoza pogody, na jednym portalu jedna pogoda, na drugim portalu druga pogoda, na każdym portalu inna. Jak to jest możliwe, co?
No.
Powiedzcie.
Bo wiatr się zruszył, naprawdę wietrznie dzisiaj jest, a w ogóle tego nie było w prognozie.
Na jednym portalu dają, że zaraz zimno będzie, a na drugim portalu, że tylko chwilowo będzie tam troszeczkę, ale to za jakiś czas dopiero.
No.
Nie wiem, no. Dla mnie, no nie wiem, powiem wam, zawód meteorolog, to ja nie wiem, nie chcę urągać tu nikomu, ale powiem wam, no może będzie tak, może będzie tak, albo będzie tak.
To jest wróżbita. <laughs> No. Albo będzie tak, albo będzie tak.
No.
Albo będzie padać, albo nie będzie padać.
No, także nie wiem, no. Kochani, kiedyś taki meteorolog wypowiadał się i mówił, że ileś tam modeli mają pogody, nie?
No.
I którąś muszą wybrać.
No. No to nie wiem, bo wczoraj było, dzisiaj jest bardziej ciepło, ale wietrznie bardziej niż wczoraj, także no jest tak, wiecie, ale jest przyjemnie, jest fajnie, nie można narzekać, bo wszystko jest lepsze od deszczu.
No w zależności od tam, o jakichś prądów tam.
Także ja idę czytać książkę. Ludy, tu jest telewizja. I dam na perkusji, tak się gra na perkusji. Tak się gra na perkusji, tak się gra.
Tak.
Stał się wypadek. Tutaj mamy winowajcę.
Artur stworzył coś pięknego. Poszedł do domu się odkazić, bo miał wypadek. W domu Wam opowiem dokładnie, co się wydarzyło, a w sumie to może nawet on Wam opowie.
No hej, jest godzina 20:30, jakoś tak? Nie, 20:20, <laughs> ale się dużo nie pomyliłam. Słuchajcie, ja chcę obrać jajka. Nie, zacznę od początku. Przyszliśmy z ogrodu o 18:30. Ja już się wykąpałam w ogóle dlatego, że stwierdziłam, że jak się wykąpię, to jeszcze troszeczkę wykrzesam z siebie energii. No i w związku z tym postanowiłam iść pod prysznic, żeby jeszcze dzisiaj zrobić sałatkę, bo zawsze sałatka też i wiele innych w ogóle potraw, tak samo jak mówiłam Wam o zupach, najlepsza jest na drugi dzień, jak to wszystko przejdzie każdym smakiem, tak? Jeśli te smaki się zmieszają. Więc ja sobie w ciągu dnia przyszłam ugotować jajka, a teraz je obiorę. Marchewkę i groszek mam ze słoika, to co Wam pokazywałam w haulu z rolnika. Ogórka kiszonego już pokroiłam, więc też się odsącza na sitku razem z właśnie z tym groszkiem i z marchewką. I tylko muszę pokroić pietruszkę, którą miałam z rosołu, co Wam mówiłam, i seler. Ja to przechowywałam w lodówce, więc temu nic się nie wydarzyło. I tylko to mi zostało do pokrojenia i jajko. Nie będzie dużo tej sałatki. Tak wiecie, dla nas na śniadanie. No ale to zawsze jakoś tak moja mama zawsze robiła, wiecie, zawsze robi na święta sałatkę taką jarzynową, więc no ja też zrobię, co prawda trochę przed świętami, ale to już będzie ten klimat, nie? No także sobie zjemy, może później też zrobię, ale tak wiecie, na święta to bardziej tak jakieś jajka z majonezem, takie rzeczy. Ktoś tam się do mnie dobija. No także ja sobie to obiorę, zrobię sałatkę. Majonez kupiłam ten kielecki. I zobaczymy, Jak to będzie, bo mówię, wszystko jest tak naprawdę. Tylko wystarczy dodać majonez, dodam trochę musztardy, troszeczkę, no. Sól, pieprz i oczywiście ze solą to ostrożnie, dlatego że majonez jest słony, więc to trzeba tak z wyczuciem. Pieprz i będzie sałateczka na jutro na śniadanie. Także fajnie, nie wiem, 4 jajka wystarczą, dobra. To ja słuchajcie, idę robić. <laughs> Idę robić i widzimy się jeszcze pewnie później.
Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más y más allá. A través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más y más allá.
Mi się aparat i no i teraz muszę telefonem nagrywać, bo aparat się ładuje. No i zrobiłam, słuchajcie, jest pyszna. Także idzie do lodówki i jutro rano będzie jak ta lala. W sam raz. A ja Wam już mówię pa pa. Idę suszyć włosy, idę montować vlog i widzimy się jutro. Do zobaczenia, pa pa!